I sprawdzamy, czy dobrze zakodowaliście drogę pszczółki, czy ona dotrze do ula.
ProgramujeMY Tarnowski to projekt, którego głównym celem było rozwijanie i podnoszenie kompetencji nauczycieli edukacji wczesnoszkolnej, ale również wzbogacenie wiedzy uczniów klas jeden trzy w obszarze nauki programowania. Program ten niejako podzielony był na dwa etapy. Pierwszym etapem było szkolenie około trzydziestodwugodzinne, teoretyczno-praktyczne dla nauczycieli edukacji wczesnoszkolnej, podczas którego poznawaliśmy sposoby przekazywania uczniom wiedzy dotyczącej programowania, ale też pogłębialiśmy swoją wiedzę z zakresu cyfryzacji. Drugi etap to były już typowo zajęcia w szkole, polegające na budowaniu robotów z klocków Lego, a następnie programowaniu ich przy użyciu tabletów ze specjalistycznym oprogramowaniem. Ostatnie szesnaste zajęcia były wyjazdowe. Był to tak zwany zlot młodych programistów, w trakcie którego uczniowie wykazywali się wiadomościami, umiejętnościami zdobytymi podczas pracy tutaj na zajęciach.
ProgramujeMY Kielecki i ProgramujeMY Tarnowski to projekty naprawdę unikatowe, ponieważ realnie przyczyniają się do zmiany jakości kształcenia w klasach jeden trzy, bo szkoły pozyskują nie tylko bardzo dobrze przygotowaną kadrę nauczycielską do prowadzenia tego rodzaju zajęć, ale także otrzymują sprzęt do nauki programowania.
Na dzisiejszych zajęciach najbardziej mi się podobało budowanie z klocków Lego.
Można było tworzyć program samemu.
Możemy dać głosy, jakie chcemy, możemy dać obrazy, które się pojawiają.
Witam Was wszystkich tutaj na kolejnych zajęciach z serii programowania w ramach projektu ProgramujeMY Tarnowski. Dzisiaj naszą uwagę zwróci kraj Francji.
Dzisiaj zbudowaliśmy wyścigówki i ścigaliśmy się na torze w Le Mans we Francji. Uwaga, start!
Osoby, które często na lekcjach są mało aktywne, tutaj na tych zajęciach wykazywały się niesamowitą inicjatywą. Podczas tych zajęć dzieci uczyły się przede wszystkim współpracy, takiego kompromisu, podziału ról. Nauczyły się tego, że należy się słuchać wzajemnie i szanować. I to, co dzieci mi powiedziały, proszę panią, my nauczyliśmy się cierpliwości przez to.